Targi P C I Days to jedno z największych wydarzeń organizowanych w Polsce dla przemysłu farmaceutycznego i kosmetycznego. Dlatego mam wielką przyjemność po raz pierwszy uczestniczyć w tym wydarzeniu. To świetna okazja, żeby poznać nowe osoby, ale również zaprezentować najnowsze rozwiązania z naszego portfolio.
Bardzo fajna inicjatywa, bardzo potrzebna na polskim rynku, e, ale czuć też, że jest zorganizowana przez dobrego gospodarza, który zna branżę, zna e, potrzeby tej branży.
We are happy to be the first time with this kind of, uh, uh, of machinery at the P C I Days in Warsaw. This event, uh, starts very promising and we are looking forward for the second day.
Targi z roku na rok e, rozrastają się, dając coraz to większe możliwości. Dzięki organizatorom P C I Days mamy możliwość rozmowy e, z nowymi klientami, z naszymi wieloletnimi partnerami.
Warto tu być, e, warto się z Państwem spotykać. E, Atmosfera każdego, e, każdego roku e, jest świetna. E, Dopisujecie Państwo w znakomitej liczbie. Jesteśmy dumne z tego, e, jak dużo spotkań e, odbyłyśmy.
Bardzo cenimy firmę Farmacom za to, że jest w stanie zgromadzić w jednym miejscu tylu klientów w branży farmaceutycznej i w branży kosmetycznej. Bardzo to doceniamy, daje nam to możliwość bezpośrednich kontaktów i rozmów z naszymi kontrahentami, za co serdecznie dziękujemy.
E, Uważamy te targi za bardzo udane. Mieliśmy bardzo dużo fajnych klientów, zarówno nowych, jak i przyszłych. Widzimy bardzo duże zainteresowanie i na pewno będziemy obecni podczas przyszłorocznych targów. Podczas tej
To już czwarta edycja targów P C I Days w Warszawie. Jest nam niezmiernie miło po raz kolejny uczestniczyć w tym wydarzeniu. E, To jedyne wydarzenie w roku e, w branży farmaceutycznej, które skupia e, taką ilość osób z przemysłu farmaceutycznego i kosmetycznego.
Today we are here at P C I Days in Warsaw. Poland is a growing market and economy, and we are here to really Bring this innovation to the Poland and build the nutraceutical industry grow to the next heights.
This is our first time here in P C I Days in Poland, and, uh, we find immediately a very good feeling with the Polish customers.
We are very proud to participate to this edition of P C I, very important event.
We receive many visitors today. We are very happy about uh, this exhibition in, in general. And we will come back definitely during next year.
We are in our, at our first experience here at P C I Days, uh, so we would like to grow together with these uh, big events.
W targach P C I Days uczestniczymy od pierwszej edycji. Bardzo nam się podoba, w jaki sposób ta impreza na przestrzeni lat się rozrosła. Oczywiście serdecznie zapraszamy na wszystkie przyszłe edycje, w których również my będziemy brali udział.